Witam, tutaj Avalkiz, a to jest skraj przepaści w SpinTires. Udało mi się wydostać z tych drzew, które są za mną, których teraz już nie widać, bo jest ciemno. A przede mną mamy taką bardzo ładną, fajną skarpę, taką dość stromą, także zjazd z niej też może być na tyle interesujący, że możemy to nagrać. Miałem jeszcze w planach, żeby pojechać tam, nie wiem, czy widzicie, jest takie kółko czerwone, o, tam w tle po prawej stronie troszeczkę. Tam jest to całe ukrywanie, ale to myślę, że sobie możemy darować. Ja chcę już dojechać do tego warsztatu po prostu cało i zdrowo. To jest bardzo blisko, ale jednak mamy przed sobą skarpę. Nie wiem, czy to się da jakoś obrócić. Da się to obrócić. Nie wiem, czy tu widać. Da się to jakoś jeszcze położyć może tę mapę? Nie. Ale tego nie widać, ale tutaj jesteśmy znacznie wyżej niż ta ścieżka tu na dole. Także to może być naprawdę dość ciekawe. Pokonaliśmy jakoś połowę wysokości, nie całą nawet. Także jeszcze kawałek jest. No i trzeba sobie jakoś stąd teraz zjechać. Ja spróbuję tak super oszczędnie, żeby nie zużywać paliwa. Tu są drzewa. Tu są wszędzie drzewa. Ale co tam jest, co tam jest, co tam jest? Tam jest ta rzeczka i przez tę rzeczkę jak się przejedzie, to tam jest chyba już zaraz asfalt. Także kurczę, już jesteśmy na ostatniej prostej. Tylko tutaj znowu są te pieprzone drzewa oczywiście. O, jak mi się pięknie dało. Widzicie ten skill? Dobra, gdzie jest nasz asfalt, kochany? Tam jest zaraz asfalt, dobra, czyli trzeba tylko przez tę rzeczkę przejechać. Mam nadzieję, że ona jest dość płytka. Tak jest. Blokadka, elegancko. Tutaj teraz odbijamy w prawo. Pomogę sobie wyciągarką, której nie mam do niczego przyczepić. Świetnie. Bo nie chciałem zużywać za dużo paliwa na wyjechanie z tej rzeczki, bo widzę, że tutaj się zaczyna troszeczkę komplikować sytuacja, a ja nie mam paliwa, żeby się tak bawić. Naprawdę tu nie mam się o co zaczepić? A tu mam dopiero tutaj, dobra. Tam też mogę w sumie jechać. Pociśniemy teraz na wstecznym w takim razie. Dobra, odczepimy sobie to. I mam tu jakieś światło wstecznego? Coś tam jest, dobra, coś będę widział przynajmniej. Dobra, i do tyłu proszę, tędy. Musiało mnie oczywiście znieść na kamienie jakieś. Świetnie! Fantastyczna sprawa, naprawdę. Kurde. Muszę bardziej wjechać tutaj na brzeg. Oczywiście tu są jeszcze drzewa też. No i nie, zajebiście. Teraz oczywiście się znowu odwróciłem tam jak byłem, tak jak byłem. No bo wiecie co, pieprzę, ja pojadę sobie rzeką po prostu. Mam nadzieję, że ona rzeczywiście nie jest tak głęboka, że się tu potopię. Po co ja mam tu wyjeżdżać na brzeg, skoro mogę pojechać rzeką? Genialne! I wyjadę dopiero tam, gdzie jest asfalt, tylko tu są jakieś kamienie, mam nadzieję, że mi się uda przez nie przejechać bez problemów większych. Oczywiście, że będą problemy, kurde. Na kamień wjechał i myślał, że nie będzie problemów. No i brawo ja. Dobra, teraz do tyłu, ominiemy je, tu sobie już zawrócę. Nie, naprawdę, myślałem, że ta rzeczka jest głębsza znacznie, dlatego tak troszeczkę się cykałem. Ale dobra, uwaga, wyjechaliśmy! W końcu jest asfalt! Nie chwal dnia przed zachodem. Tak.
Co tu jest jeszcze pod tą wodą? Kamyczki oczywiście, tak? Bardzo fajnie. Nie, bardzo fajnie. Akurat brakowało mi kamyczków, bo dawno przez nie nie przejeżdżałem i chciałem zobaczyć, jak to jest, bo kurde, tu nie mam się za co zaczepić nigdzie, nie? No oczywiście, że nie. W rzece. Co, wodę się z wyciągarką? Woda nie jest zbyt dobrym takim punktem odniesienia. No nie, nie mówcie mi, że ja tutaj nie wyjadę, bo kamienie wszędzie są. Będą 10 kuźwa metrów od tego asfaltu, no. A jakoś tak boczkiem. O, jestem coraz bliżej, coraz bliżej, coraz bliżej. Jest! Jest! Teraz mi się jeszcze powinno udać jakoś zawrócić tutaj. Znaczy zawrócić, wjechać prawidłowo na ten asfalt. Do przodu. I jest! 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 Moi drodzy, w końcu! Teraz tylko trzeba dojechać do warsztatu, co już nie powinno być takim problemem. Chociaż mam tylko 20 litrów paliwa. 19 litrów paliwa. 18 litrów paliwa. Nie, nie, nie. To tak to nie będzie. Momencik. A jak na jedyneczce sobie tutaj wjadę, to ile tego zużywam? 8 litrów na minutę, tak? Dobrze, no to 4 litry na minutę, 6 litrów na minutę. Nie wiem, co na tych wyższych biegach tak szaleje z tym paliwem. Ale to wygląda dosyć słabo. 16 litrów. 15 litrów. A jeszcze nawet nie widać warsztatu. 14 litrów. O. 14? Serio? Zużycie? Znaczy nie, zużycie, Boże. 13 litrów. 8 litrów na minutę mamy zużycie. 12 litrów. Czy uda mi się dojechać? Dobra, wyjechałem z tego bajora, także tu już będzie tylko prosta droga. Wyłączenie blokady dyferencjału zupełnie nic nie pomogło. 11 litrów paliwa mamy, 10 litrów paliwa. To jest tak turbo rezerwa, jeszcze na takiej chyba nie byłem, oprócz tego, że mi się kiedyś po prostu paliwo skończyło, ale widać warsztat! Jest warsztat i mamy 9 litrów na minutę i 9 litrów, czyli myślę, że w minutę tutaj dojedziemy. Myślę, że to nie będzie taki problem. Dobra, nawet sobie jedynkę plus wrzucimy, kurde. A co, zaszalejemy sobie. 14, 16 litrów na minutę, takie zużycie, widzicie, 6 litrów. Uwaga, wyjeżdżę jeszcze do końca to paliwo, żeby było śmieszniej. Uwaga, 5 litrów. Mamy. Dobra, 5 litrów zostało. Zatankowałem 200, naprawiłem uszkodzenia i wszystko. I teraz tak, ja potrzebuję... Nie potrzebuję na pewno nadwozia skrzyniowego, tylko potrzebuję nadwozie furgonowe. Czy coś tu jeszcze jest? No nie bardzo. A nie wiem, garage cart jeszcze jest, ale ja nie mam zamiaru się z tym tarabanić przez tamte bajorka.
No to może być dość, dość słabe. Dobra, i tym teraz muszę po prostu dojechać do tych moich przewróconych, do mojego przewróconego pojazdu. Także, uff, dobra. Strategicznie rozwiązałem to w ten sposób, że mam teraz pojazd, jeden z ostatnich sprawnych w ogóle. Jadę sobie nim uratować mój jeden pojazd, który utknął, który jest dosyć ważny strategicznie. Tu jest drugi też ważny strategicznie, czyli punkt tankowania. Myślę, że są dobre perspektywy, żeby tę mapę przejść i dostarczyć tyle drewna, ile trzeba. No. Tylko teraz znowu muszę trzeci raz już przejechać przez te bajoro tutaj. Nie wiem, czy wy to chcecie oglądać, <laughs> czy nie, czy ja tu mam skończyć, ale 6 minut dopiero mamy, więc to głupio by było. No, a nagrywam w ten sposób, że nie zrobię tu cięcia, także też jest dosyć... Ło, jak tym się tu przewrócisz, to będzie nieciekawie, naprawdę. Dobra, nie, teraz przepraszam, że tak ostatnio jeździłem po tobie, że po twoim koledze, po twoim braciszku. Nie, naprawdę, jesteś tutaj dobrym pojazdem, dajesz radę, kurczę, gdyby nie ty, to bym był w głębokiej dupie, naprawdę. Tylko proszę cię przejedź przez to pieprzone bajoro tutaj teraz. Dobra, troszeczkę pod złym kątem jestem. Bo ja chcę wjechać na grzbiet tutaj tego. No tylko zobaczcie, znowu jest to irytujące, że ja sobie chcę skręcić do tyłu, ale po prostu przednie koła zupełnie się nie ruszają i mają zupełnie w dupie, nawet wręcz w złą stronę teraz zupełnie skręciłem. Niż jak się... No dobra, nie, pieprzę, no jadę do przodu. Już mam w dupie. Naprawdę, jadę do przodu, po prostu nie będę tu wycofywał, bo znowu zawrócę i będę jechał do miasta z powrotem. Bo te przednie koła tak za bardzo... No szkoda, że nie ma na pewno na 4 koła ten pojazd, naprawdę. Naprawdę szkoda, to wtedy by był naprawdę fajny, ale tak to jest taki zupełnie przeciętny. Nie, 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 przepraszam, fajny, fajny pojazd jest, tylko mi się nie przewróć albo coś. Proszę. Ach. Dobra, wyjechałem z tej dziury w końcu, 1 plus i do przodu, proszę, gazu, szybciej, nie mamy czasu na takie rzeczy. Wiem, że dasz radę tutaj, blokadę dyferencjału mogę zostawić w sumie. Tymczasowo przynajmniej, aż sobie kamerę zmienię na taką. Z wrażenia. Dobra, gazu, tą jedynką dajesz, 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 wierzę w ciebie, podjedziesz tu pod górę, potem już tylko zjedziemy w dół, potem już tylko znowu zamoczę sobie buty przejeżdżając przez jezioro i potem jeszcze tylko znowu się zakopię gdzieś tam na dole i będziemy już tylko, już na miejscu będziemy, także to jest już tylko, ja nie wiem, jeszcze z 5 minut jazdy. Czemu ja się uszkodziłem teraz? Jaki bezsens. No i znowu. Czym? Kępą trawy w środku? Serio? Jedź, żeż, daj, wierzę w ciebie. Słyszysz? Wierzę w ciebie, dasz radę, przejedziemy przez to razem.
Gadka motywacyjna, ja pierdzielę. A ten nic! No jedzie, ale jedzie, ale nie jedzie, no kurde. Tu znowu będzie jazda, żeby... Ach, momencik. Jedyneczka. Z jedyneczką tutaj jest lepiej zdecydowanie jednak. Niebezpieczny poziom wody, no to przykro mi. Niebezpieczny na tyle, że sobie znowu buty zamoczę, tak? No i znowu ja mam koła teraz maksymalnie skręcone w prawo. Nie wiem, czy wy mi wierzycie. Mam maksymalnie koła skręcone w prawo. O, proszę zobaczyć. A my jedziemy w lewo. No proszę, proszę zobaczyć, jaki drift, no. I kurde, dlaczego? Czy tam jest jakaś belka pod wodą czy coś? Chyba była, bo dopiero teraz się udało mi z niej chyba zjechać, bo tak jakoś... O, jest, jedziemy do przodu. Niebezpieczny poziom wody, znowu sobie buty zalałem już teraz chyba do końca, już nie tylko zamoczyłem, ale zalałem sobie, wlałem sobie wodę do środka. I w ogóle... Z kabiny teraz aż widzę, jak się wylewa tutaj ta woda, a tu jest dosyć chłodno pewnie, także jest bardzo fajnie naprawdę. Przynajmniej nie możemy narzekać, że nam się silnik przegrzeje, prawda? To zawsze są jakieś plusy. Plusem jest to, że mogę się też teraz napić. Teraz nie, ale przed chwilą się mogłem napić, chyba ta woda tak głęboko doszła. I znowu mam koła skręcone w prawo maksymalnie, a jadę w lewo. Ja się zaczepię, przynajmniej mogę się zaczepić liną, także damy jakoś radę stąd wyjechać, myślę. Dobra, pięknego rozpędu też nabrałem. Woda niszczy, jak tu głęboko jest. Żebym ja się tutaj teraz zaraz nie uszkodził, tak że muszę się naprawić i mi nie starczy punktów, żeby tamtego grata naprawić. Dobra, ale wyjechałem z tego jeziora w końcu. Aż mi jakieś drzewko wypadło z kabiny. Dalej to jest. Dobra, jedziemy, kurde. Akcja ratunkowa, misja na Marsa i tak dalej. Jedynka plus i dajemy, jedziemy przez to bajoro teraz. Trzeba to jakoś sprawnie zjechać. Może jakoś bokiem tu zjadę, żeby w to błoto tutaj nie wjechać, się nie wpieprzyć w te bajoro. Tędy spróbujemy. Jak to śmiesznie podskakuje. Okej, teraz tak. Tędy za bardzo w prawo dalej nie przejadę. Spróbuję tędy, mam nadzieję, że się nie przewrócę. Nie przewracaj się. Te pieprzone patyczki. No nie, to jest akurat troszeczkę większe. No, to mogę nawet drzewkiem nazwać, no. Nie tylko patyczkami. Dobra, ja się mogę coś zaczepić w ogóle? O te rzeczy się mogę zaczepiać? Dobra. Tylko za bardzo... Tam, dobra, tam coś jest. Pani puści ręczny, dziękuję. Okej, jedziemy do przodu, to jest jakiś postęp. No jedźżeż! Aha, blokada dyferencjału jest wyłączona, to trochę pomaga jednak. Czy ja do przodu, do tyłu próbuję jechać? Aha, świetnie. Aha! Brawo ja. Wyciągarka do przodu, auto do tyłu i czemu ja nie jadę? Genialne po prostu.
Dobra, czy tu mogę się o coś znowu zaczepić? Tam coś jest, dobra. To trzeba też z rozwagą robić, żeby się nie przewrócić wyciągarką, bo to jest dosyć smutne wtedy. Próbujemy się wyciągnąć po prostu z błota, a wyciągarka jest pod złym kątem i się przewraca. Ja chyba nie będę po prostu wymawiał tego słowa nawet, bo to jest, jak widać, dosyć niebezpieczne. Widzicie ten skill, już tylko wyciągareczka chodzi elegancko i przejeżdżamy przez wszystko. Tylko że ja bym chciał jechać w prawo. Dziękuję. W tamto prawo. Tak jest, dobrze. Dobrze, jesteśmy, już widzę mój piękny pojazd rozpieprzony oczywiście w drobny mak. Mam nadzieję, że mi się to drewno uda teraz dostarczyć. Ja, to by było tak fajnie po prostu. Jakby mi się to drewno udało dostarczyć, to jest tak... Ja wiem, że ja jestem bardzo wymagający i tak dalej, ale... Nie, to by było tak fajnie, naprawdę. Tylko zauważyliście, że ja znowu jestem w złą stronę <laughs> tym gratem obrócony. Mam przyczepkę. Nie jestem co prawda przewrócony, to jest zawsze jakiś plus. O, coś się stało? Czemu się odłączyła? To niedobrze, że się odłączyła, bo jak się teraz podłączę, to znowu mi pewnie wywali w kosmos. Także ja się najpierw... Gdzie ja jestem? O, tutaj. Jak ja się najpierw naprawię, a potem się podczepię, to znowu mogą być jaja. Jak berety. Aha, tylko że nie mogę się przyczepić do przyczepy, jak mam wyłączony silnik, świetnie. Naprawdę to jest tak genialne. Nie, to jest świetny pomysł naprawdę, że nie mogę sobie przyczepy podłączyć z wyłączonym silnikiem. Jak ja się naprawię i mnie znowu w kosmos wyrzuci, to kończę z tą grą. Nie no, przynajmniej na nową mapę się przenoszę, bo to po prostu będzie straszne. Uwaga, naprawiamy. Połowę naprawiłem, powinno mi to wystarczyć, żeby bez problemu dojechać do celu, jeżeli nic znowu mi się nie stanie po drodze, tylko teraz tak. Jak zminimalizować ryzyko, ja się tylko tym odsunę, jak zminimalizować ryzyko wypadnięcia na orbitę tym pojazdem razem z przyczepą? Ja się tym odsunę, po pierwsze, żeby sobie zrobić więcej miejsca do manewrów. To jest już i tak stosunkowo bezużyteczny pojazd, chociaż pewnie jednym i drugim będę musiał wrócić w pewnym momencie, żeby znowu zatankować punkty naprawy i się znowu postawić czy coś. Dobra. Dobrze, dobrze, dobrze. Jedziemy do przodu, uruchamiamy ten pieprzony silniczek. Oczywiście nie mam paliwa za bardzo, żeby sobie tutaj zawracać. Także obawiam się, że będę musiał postarać się jakąś tamtą wielgachną cysterną dojechać gdzieś w połowę drogi, co będzie straszne, będzie nieprzyjemne, będzie długotrwałe i będzie, kurde, w ogóle przerąbane. Teraz jeszcze jakbym trafił tyłem tutaj w tył tej przyczepy, bo nie chcę pod jakimś kątem tego robić, żeby mi się ta przyczepa znowu jakoś nie zbiesiła i nie stwierdziła, że ona jednak zawsze chciała być statkiem kosmicznym, ale niestety rosyjski program kosmiczny już się zakończył, więc została przyczepą na drewno. Uwaga! Uwaga! Aż się boję! Przyczepiamy! Przyczepiamy!
O, poszło lepiej niż... Tak to powinno wyglądać na początku. Poszło lepiej niż przypuszczałem, naprawdę. Dobrze, teraz zawracamy, kurde bele. Tylko warto zawrócić w ten sposób, żeby się nie wypieprzyć znowu na bok. Chociaż tym razem mamy dwa... To nie jest dobre zawracanie z tego, co widzę. Warto zrobić tak, żeby się nie wypieprzyć znowu na bok. Zrobiłem mniej więcej coś takiego, tylko że pojechałem jeszcze dalej na wstecznym. I wtedy się wypieprzyłem zupełnie na grzbiet. Dobra. Szkoła zawracania u Avalkiza, zapraszamy. Teraz koła w lewo, skręcamy w prawo, do tyłu i uważamy na przyczepę, żeby się nie przewrócić. To jest bardzo istotne. I teraz do przodu, koła w lewo, my też w lewo i jesteśmy, powiedzmy, że w pozycji nieodpowiedniej. Dobrze. Spokojnie, ja sobie, co to było? Aha, spaliny moje, okej. Ja sobie się jeszcze lepiej ustawię, tak żeby było naprawdę elegancie, żeby operator dźwigu miał tutaj bardzo komfortowe warunki pracy. Uwaga! Jeszcze coś mu nie pasuje, to jakaś strzałeczka się pojawia, że muszę jeszcze coś zrobić z ustawieniem tego pojazdu. Dalej nie mogę załadować. Bo ja tu zużyję pół paliwa, pół baku, żeby sobie w ogóle tutaj wykręcić. Świetnie, nie? Dobra, jak teraz? Dalej coś nie tak. Ja pierniczę. Ja co oni są wymyślaci? Uwaga, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Wy po prostu się z tą przyczepą, kurde. Tak, nie. O. Jest! 4 punkty ładunku, zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Ja jestem już pełen dobrych myśli, jak my stąd wywieziemy pod tę górę tam zaraz obok. No, to będą jaja jak berety, naprawdę. No ale cóż, jedziemy, mamy ładunek. I teraz się wypieprzę zaraz wyjeżdżając z tego tartaku. To będzie tak śmieszne, naprawdę. Ja pierdzielę. Dobra, paliwa mamy więcej niż pół baku, tylko jedziemy po pierwsze pod górę, po drugie z ładunkiem, więc paliwo na pewno mi się skończy prędzej czy później. O, może jednym z tych pojazdów tam jakoś mi się... Nie, bo to zaś by... Tak, to muszę to poza odcinkiem jakoś zrobić, żeby tam zaś pojechać po paliwo, wrócić, zatankować i potem spróbować znowu jechać do góry. No cóż. Mam wyłączony... Co mam? Mogę wyłączyć napęd na 4 koła tutaj, czy nie za bardzo? Co na to moja zdolność przemieszczania się w przestrzeni? No jakoś jedziemy, dobra. Mam nadzieję, że da się to... Nie, najgorszy moment to jest tutaj ten podjazd pod górę. Jeżeli to przejadę, nawet jakby mi jeszcze trochę paliwa zostało, żeby chociaż, nie wiem, przejechać przez to jezioro, to by było też fajnie. Bo potem to już mamy rzut beretem do miasta, tylko że mi się auta tam skończyły tak jakby. Musiałbym odczepić naczepę, pojechać tym autem do warsztatu, zmienić sobie nadwozie na baniak, z baniakiem pojechać po paliwo, przyjechać do tego, bo wątpię, żebym z naczepą mógł tam wjechać gdzieś tam w okolicy tego jeziorka i potem jeszcze wyjechać stamtąd z powrotem. Zresztą to może być słabe.
Dobra, jakbym ja sobie jednak napęd na 4 koła włączył, to... Bo to jest coś za coś. Jak mam napęd na 4 koła, na 6 kół, przepraszam, to jadę szybciej, ale mam większe zużycie paliwa. A jak mam wyłączony ten napęd, to jadę wolniej, ale mam mniejsze zużycie paliwa, więc kurde i tak źle, i tak niedobrze. I dobra, strategia moja była taka, żeby jechać maksymalnie przy prawej stronie i się podciągać co chwilę o jakieś pieńki. I właśnie to uczynimy. Pani puści ręczny, dziękuję. I teraz tak, jedziemy znacznie szybciej, żwawiej. I to może być jakiś plan działania naprawdę, żeby w ten sposób tu się dostać pod górę. No i to puszczamy. Uwaga, zaczepiamy się o coś następnego, proszę bardzo, tam. Jedziemy znowu do góry. Koła prostujemy, tak żeby nie wjechać w te pieńki jednak, bo już muszę trochę odbić w lewo bardziej. Dobra, no, zaczepiamy się o następne, tam coś jest i elegancko. Tylko teraz tak, jest taki problem, że jak ja tu zjadę, lewa strona będzie głębiej, a prawa wyżej, to żebym się przypadkiem nie przewrócił jeszcze, żeby było śmieszniej. Dobra, spróbujemy teraz bez żadnego podciągania, jak nam to wyjdzie. Jeszcze się przemieszczam, nie jest tak aż strasznie tragicznie, no nie, muszę trochę podjechać pod górę, bo nie mam się o co zaczepić. Chyba to nie było najlepszym pomysłem na świecie, żebym ja się tutaj zatrzymywał, jadąc pod górkę. Spróbujemy troszeczkę kółkami pokręcić w lewo, w prawo. To jest zawsze spoko pomysł. No i zobaczymy, czy mogę się o coś zaczepić. Jeszcze nie w dalszym ciągu. Dobra, po prawej stronie mam badyle, więc tam się nie będę pakował. Ja spróbuję tu środkiem jednak przejechać przez te kurde kolejny. Dopóki jeszcze jadę do przodu, to jest dobrze. Jak przestanę, to spróbuję znaleźć jakieś miejsce do wyciągnięcia się. Na razie jeszcze dajemy radę jakoś kręcąc tymi kółkami w lewo, w prawo. Tu jest troszeczkę jakaś głębsza kolejnka. Dobra, koła skręcone w prawo, jedziemy do przodu, koła skręcone w lewo, jedziemy do przodu. To jest jakiś plan na życie, dobra. Czy serio tutaj nie ma nic, żeby się zaczepić znowu? Dobra, mam nadzieję, że tam wyżej będą te drzewka jakoś zdatne do użytku. Nie, to auto sobie całkiem nieźle radzi, naprawdę. Nawet z taką przyczepą to załadowaną drewnem to jestem całkiem zadowolony z tego. Myślałem, że będzie gorzej. Już pewnie będzie gorzej, bo jeszcze najbardziej stromy odcinek jest przede mną. Tam pod samą tą górą. Dobra, mogę się o coś tu zaczepić już? Coś mogę, co prawda troszeczkę bardziej, troszeczkę za bardzo z prawej strony jest, ale może i to coś da. Okej, troszeczkę za bardzo mnie zniosło na prawo. Ręczny. <clears throat> Czy coś mam bardziej z przodu? Tu coś jest, ale...
Ło, odczepiłem się, przepraszam. Tak, jedziemy do przodu. Tu jest drzewo, no właśnie. Świetnie. Te brzozy smoleńskie, kurde. W ogóle mnie wyrąbało gdzieś w prawo. Za bardzo, muszę się cofnąć troszeczkę. O, teraz. Tu bez wyciągarki muszę jakoś tędy przejechać, bo wyciągarka mnie za bardzo na prawą stronę ściąga. O, tutaj już mamy pierwsze problemy. Nie, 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 nie. Ja jednak wracam tutaj. Tutaj jednak lepiej jakoś mi szło. I jedziemy do przodu dalej. Nie będę wjeżdżać tutaj, bo tu jest chyba jeszcze bardziej stromo niż jakbym jechał prosto. Bo tu podjeżdżam jeszcze na tę trawę, także... No nie jest źle, ja tam chciałem jakoś kombinować. Dobra, i teraz mamy jakoś mniej niż połowę baku. O ile mi się da w miarę sprawnie tę resztę tej górki pokonać, to jestem całkiem dobrej myśli, że uda nam się dojechać gdzieś w miarę blisko przynajmniej cysterny. Już nie mówię, że pod samą cysternę, ale tak jakbym mógł tą cysterną jeszcze całą podjechać, tą naczepą pod to, to by było już naprawdę świetnie. Dobra, jeszcze kawałeczek i myślę, że będę mógł się zaczepić o coś. Tam bardziej z przodu. Wiem, że po prawej stronie mogę się zaczepić o te drzewa, ale jak ja się do nich przyciągnę, to mnie zupełnie w prawo skosi znowu, także będzie niefajnie. Mogę się o coś zaczepić tam na wprost. Tam coś jest, ale chyba mnie za bardzo zniesie. No właśnie, nie, zupełnie, zupełnie nie o to chodzi. Ja chcę jechać do przodu, a nie w prawo. Nie chcę jechać do lasu, tylko ja chcę jechać do jeziora <laughs> też fajnie. Mogę teraz... O, jest, jest, dobra, jesteśmy uratowani. Samą wyciągarką dam radę? Żeby paliwo oszczędzić? Dajemy radę, no zobaczcie jak pięknie, sama wyciągarka, kurde, tamtego małego złoma nie potrafiłem wyciągnąć w dół jeszcze, a ten ma taką wyciągarę, że jeszcze cały ładunek z drewnem potrafi pod górę podciągnąć, no. Troszeczkę paliwa poświęcę, żeby się szybciej stąd wydostać. Może troszeczkę. No i teraz odbijamy w lewo już pomału. I co? I klapa totalna, dobra. Czy coś tu jest w tym błocie? O, tam coś leży, dobra, fajnie, jest na wprost przynajmniej. Próbujemy znowu. Ta wyciągarka nawet jest tak dobra, że jak ja próbuję jeszcze gazu dodać, to nawet to za bardzo nie daje nic. Co tu się stało? A, kamień! Oj, to kamień trzeba ominąć, bo on mnie potem będzie prześladował do końca życia. Kamienie są niefajne. Dobra, już jestem gdzieś zaraz przy tym punkcie zaczepienia. O, jeszcze kawałeczek, dobra. Puściłem i co teraz? Czy ja się już tutaj będę mógł wydostać na jezioro? Jestem! Dobra, jeszcze nawet mi się rezerwa nie włączyła. Jest szansa, że przez jezioro przejedziemy, jak myślicie? Nie wiem na przykład, czy nie lepiej by było jechać tutaj tą drogą i potem przed samym jeziorem tam gdzieś zjechać. Zresztą zobaczymy, jak to wygląda na mapce. Jak mam tu odkryte? Nie, ciemno. Gdzie ja jestem? No, tu ja jestem. Nie, no to też ciemno. W prawo mamy ciemno, także jedyna droga, którą znam, jest w ten sposób. Myślę, że dałoby się Nie wiem, czy tam jest taka płycizna, czy o co chodzi z tym kolorem takim siwym. Dałoby się przejechać tędy tą drogą i potem odbić za tymi drzewami w lewo, bo tam wygląda jak jakaś przecinka, także może tam by było łatwiej przejechać przez to jezioro. Ale nie mam takiej pewności, więc pojadę tam, gdzie mam... Pojadę tam, gdzie mam pewność, że mi się uda przejechać, bo już tędy jeździłem z towarami i tak dalej. Proszę się zaczepić o coś. Punkt zaczepienia jest zawsze spoko. Jak jest gdzieś w pobliżu. Dobra. Ja nie mogę wjechać na górę, bo się przewrócę, bo tu jest strasznie głębokie to jeziorko zaraz przy brzegu. Nie wiem, co to za jezioro, jak ono działa, ale jest straszliwie głębokie. Może jest jakieś świeże, dopiero tutaj jakoś woda się pojawiła, czy coś tu siadło, czy jakąś kopalnię mają uranu pod spodem ruski, czy o co chodzi. Tu tak tąpło i potem dopiero zalało się wszystko. No tak to by się chyba trochę zamuliło takie jezioro, nie? To by było w miarę płytkie, to płaskie. Ale nie. Witamy w SpinTires, gdzie fizyka to... Pieprzyć w twoją fizykę, my mamy swoją własną fizykę. Nasza fizyka jest lepsza, bo jest rosyjska. Czy coś, dobra. Jakoś jedziemy do przodu. Powoli do przodu. Co prawda zużycie paliwa mnie troszeczkę martwi. Nie, jakbym wyjechał naprawdę tutaj, przejechał przez jezioro i wyjechał pod tę górę, to będzie fantastycznie. Jeżeli chodzi o zużycie paliwa, nie? Bo już nie mówię... Chociaż może mi się nawet uda do garażu dojechać, do warsztatu. 81 litrów mamy. I 25 minut filmu. To jest akurat dość, ale... Kurde. Nie, o, ale wam zrobię, teraz odcinek skończę i się nie dowiecie, czy ja na tym paliwie dojadę. Tak zrobię. O, kurde, dobra. Także to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie i na razie. Muahaha.